Kochani, kolejny testing, który możemy troszeczkę nazwać patostreamem. Dzisiaj zjem ten chleb, no chyba że będzie, że po prostu odruch wymiotny będę miała, posmarowany Marmite'em. Chciałam go ogólnie tu spróbować, bo pomyślałam, że będzie inaczej smakował tutaj niż w Polsce, bo kiedyś miałam od Sary nie Marmite, tylko ten australijski, to zapomniałam nazwy, nieważne. Ale pani dzisiaj zrobiłam kanapki z tym i ona mi powiedziała, że to jest za grubo posmarowane, że to trzeba tak cieniutko, ale ja to zjem. Więc najpierw Marmite, no jest to produkt z drożdży, tak? Ekstrakt z drożdży i tu Amelia do Ciebie. Rich in B vitamins, vegan spread, ale ja, nie jedząc mięsa, byłam przez wszystkich wtedy znajomych uczona, że trzeba jeść właśnie takie spreparowane drożdże, nie świeże, bo one wyciągają witaminy B, tylko właśnie spreparowane, którym jest Marmite. I teraz muszę sobie to wziąć, bo ja tak nie widzę, pokazuję Wam tylko ten skład i muszę przeczytać skład przy Was. Unilever go robił. Znowu bogaty w witaminy B i zawiera barley, to jest jęczmień, mąkę, a owies i żyto. Oha, czaje, sól, koncentrat soku warzywnego, nie pamiętam, i witaminy. I wszystkie B tu są wymienione. I może zawierać selera. Ok, więc tyle informacji. I drugi testing, który Wam zrobię, jest herbaty Dr. Stewart. Herbatka na Tranquility, na uspokojenie, na dobry sen. I ma, słuchajcie, tyle składników, że muszę to przedstawić, więc za chwilę Marmite. Jem. No tak jak myślałam, to jest całkiem znośne. Smak jest taki ostry, trochę wiercący. Troszeczkę podobny do piwa, czy do jakichś podpiwków. Z takim słonym posmakiem. Da się to zjeść. No. Ja następnym razem to sobie położę żółty ser na wierzch, bo ja bym to tak jadła. <laughs> Albo z szynką <laughs> na wierzchu. No, takie wczytrowujące się. No ale nawet tak grubo posmarowane to się zjeść. Ale wyznam Wam szczerze, że drugiej kromki nie zjem.
I teraz poczytam o herbatce. Tak, jest kwiat limonki. Hawthorn berries. Kurczę, wiedziałam i zapomniałam. Yarrow. Fennel to koper. Aha. Skullcap. No to do tego muszę się przygotować w sposób tłumaczenia. A myślałam, że to jest tak dużo składników, a to jest po prostu bardzo dużo języków. Ale po polsku nie ma niestety. Patrzę jeszcze może jakiś język, który bym rozpoznała. No nic, to zaraz sobie przetłumaczę i wtedy Wam powiem. No i jestem gotowa, więc tutaj składnikami są kwiat limy, owoc głogu, krwawnik, co mnie bardzo zdziwiło, bo nigdy nie słyszałam, żeby krwawnik miał jakieś właściwości uspokajające, koper włoski i skullcap. To jest roślina kompletnie mi nieznana i tutaj wyczytałam w internecie, którą kiedyś leczono wściekłe psy. Mad Dog Skullcap. To jest ciekawe, muszę podrążyć to. No i wiem już wszystko. Ta ostatnia roślina nazywa się tarczyca. Pogłębię ją głębiej i teraz wezmę łyka na wizji, żeby był testing. Poza tym mam już same dobre rzeczy, więc nie zjem tego Marmite'a, można zjeść tyle. Jest taka śluzowata, bo wyciskam właśnie torebkę. Zapach bardzo delikatny i smak łagodny. Taki po prostu delikatny, bardzo przyjemny. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, życzę Wam pysznych, zdrowych przekąsek i wspaniałych napojów.